Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Jarek. Przyszła kolejna duża paka. No, powiedzmy, może nie tak ogromna, ale całkiem spora jednak od Dystryktu Zero. Ja rozpakuję, wyjmę, co się znajduje w środku i Wam zaprezentuję. Także zaczekajcie, zaraz wracam. Dobra, jestem z powrotem i jestem już gotowy do prezentacji. Cztery fiksy, dwa preorderowe i dwa sobie jeszcze dobrałem z fajnych promocji, gdzie naprawdę czasami ceny zjeżdżają do <laughs> niesamowitych kwot. Od razu mówię, pierwszego, którego Wam zaprezentuję, nie mam zamiaru na razie wyciągać z pudełka. Tak jak w przypadku było to Batmana Husha, tego właściwego Batmana Husha, postanowiłem, że tutaj będzie podobnie, gdyż jest to drugi taki mój fix, którego chciałem zawsze mieć i akurat dobrze, że to McFarlane teraz wydaje tego typu pozycję, więc Wam pokażę. Jest to oczywiście Batman Knightfall w ciekawej wersji, nie powiem. Wyszła jeszcze taka kolekcjonerska, tylko ona u nas chyba nie jest dostępna, też o niej myślałem. Oczywiście podstawka, karta, widzę, że peleryna jest taka z tych twardszych. Batarang, dwie dłonie do wymiany. Tak to się prezentuje. Pudełko na szczęście jest w super stanie. Tu jedyne jakieś zastrzeżenie, które mógłbym mieć, to minimalnie tutaj jest taki jakby, nie wiem, tu nawet słabo widać, takie lekkie podgniecenie. Więc dyszki by nie dostał, gdyby go grindować, prawda? No, ale tak poza tym naprawdę bardzo fajnie się prezentuje, mega oldschoolowe. No i właśnie tak jest z tym Batmanem. Także jego nie zobaczymy, natomiast zobaczymy innego. Batman Two-Face, świetna figurka. Taka <laughs> nietypowa dość kolorystyka, tak samo z innym jeszcze było, jeżeli chodzi o właśnie komiks Morrisona. No i tutaj też stwierdziłem, że fajnie byłoby mieć tegoż fixa, Batman Reborn. Tak się nam prezentuje i jego otworzymy oczywiście. Zobaczmy, jak on wygląda wewnątrz. Albo może <laughs> łatwiej by powiedzieć, jak wygląda po wyciągnięciu.
Także otwieramy pudełko. Tu oczywiście jest karta, jest podkładka, jak zawsze bez zmian. A sama figurka, no mówię, dość nietypowo kolorystycznie, prawda? Jest inna niż wszystkie. Też ma kilka tych pięści, prawda? Ale nie ma batarangów, o dziwo. No to nic, mi to oczywiście nie przeszkadza, bądź co bądź. Tutaj mi będzie chyba łatwiej przecinać jak na razie, z tego co widzę. Zdecydowanie łatwiej, powiem Wam szczerze. Przynajmniej te części. A tutaj tak jakby nie, no i jest. Nie wiem, zaraz zobaczymy. Wiecie, chyba nie jest wpięta nigdzie z tego co widać ta część, ale to może i dobrze. Wydobądźmy tu face'owego Batmana. Oczywiście zawsze najgorzej będzie z peleryną, ale udało się. Udało się. No i tak się nam prezentuje Gacek. Mocne stawy ma. Tutaj to aż za mocne bym powiedział. Akurat nie będę na to narzekał oczywiście, no ale mówię, nietypowa konfiguracja. A tu jest nawet moneta, zobaczcie. Świetna sprawa. Twarz też, jak przypatrzymy się, jest taka podpalona oczywiście. Super, fajnie to wygląda, naprawdę. Czasami tego typu figurki są świetne, bym powiedział. Więc jak najbardziej udane. Udane to jest zdecydowanie udane. Więc wow, no ciekawie. Myślę, że nie ma potrzeby wyciągania tych innych dłoni. Tutaj ta czerwona pasowałoby właśnie, żeby tutaj można było dodać jeszcze monetę dodatkowo właśnie dla naszego <laughs> Two-Face'a, jakby nie patrzeć. No ale i tak jest dobrze. I tak jest bardzo dobrze. Więc mamy pierwszego jegomościa. Drugim jest, czy drugim, kolejnym w sumie też Batmanem, ale stwierdziłem, że jeszcze tego sobie, jeśli już w takiej cenie był, zafunduję. Batman z Earth 22, tak, z Ziemi 22 zainfekowany. Z czego, dlaczego tak mówię? A no właśnie choćby nawet dlatego, że Batman Joker to też dość nietypowe, bym powiedział, jeżeli mówimy o, przepraszam Was, o taką konfigurację, prawda, połączenie właśnie Jokera, a tutaj Two-Face'a jak najbardziej na miejscu. Kolorystyka i ten klimat, to wszystko ze sobą dobrze współgra. Więc wydobądźmy i zobaczmy. Teraz zrobili tego nowego zainfekowanego Jokera, gdzie Jokera, Batmana Jokera, <laughs> gdzie jest z tym takim błyskiem, znaczy błyskiem w ciemności, tak, jest widoczny. Czyli taki trochę, bym powiedział, skok na kasę dodatkowy. No ale co zrobić? Bądź co bądź. Nie jest źle tutaj, widzę. Trochę styrana taka peleryna. Fajnie to wygląda. Dobra, spróbujmy go wydobyć. Tutaj widzę, że jest tego zdecydowanie więcej, bo dochodzi ten łokieć też, ale już spróbuję to wydobywać po staremu, bo tutaj będzie trochę ciężej zdecydowanie jednak niż w przypadku Jokera, niż, myli mi się, niż Batmana Two-Face'a. I to chyba byłoby tyle. Łokcie są, tutaj są, biodra są. I znowu ta nieszczęsna peleryna. Choć tutaj ona jest zauważalnie miększa, więc będzie na pewno o wiele łatwiej. Przynajmniej taką mam nadzieję. I tak zdecydowanie jest to łatwiej, przyznam szczerze. No jest miększa, to jest nawet widać. A jak wygląda zainfekowany? Ano wygląda właśnie tak. I powiem szczerze, że też daje radę.
Ten spód, prawda, taki seledynowy, pistacjowy, nie wiem jaki kolor jeszcze powinien być. I duża ilość tych gadżetów. No, obaj razem tutaj we dwóch, tak, prezentują się naprawdę spoko. I to jest mega pozytywne. Więc jeszcze zastanawia mnie ten batarang. Czemu on jest taki duży? Czy jego się uda jakoś stąd wydobyć? Nie rozcinając tego wszystkiego. Myślę, że jest to możliwe. O, właśnie. On jest mięciutki. Dość mięciutki taki i coś, <laughs> no taki, bym powiedział w stylu Jokera w sumie, coś dużego. No, niemniej wygląda to naprawdę spoko. Także to był kolejny i na koniec zostawiamy coś dla mnie ekstra. W sumie lubię generała Zoda, więc 45 zł tylko, więc no mówię, no nie mogłem się powstrzymać za taką kwotę. Tu troszkę pudełko ma przygniecenie, ale trudno. DC Rebirth. Jest to już starsza figurka, pewnie im nie schodziła i ogólnie gdzieś tam może nie ma popytu na tego bohatera, ale on jest naprawdę bardzo fajny. W DC Legends go często używam teraz, kiedy sobie gdzieś tam w wolnych chwilach pogrywam. Oczywiście karta, podkładka, jak zawsze to bywa. I też różne pięści do Zoda są. I pelerynka, która tutaj jakby nie wiem, coś było takiego, ale ona też jest no, teoretycznie miększa i łatwiejsza do wydobycia niż te, które są tutaj no bardziej twarde, powiem szczerze. Tej bliżej do tej niż do tej, ale ona jest coś pomiędzy, bym powiedział, najprościej. I tutaj widzę, nogi są jeszcze niezabezpieczane i dłonie, czyli to te pierwsze rzuty takich widać. Tu tylko tułów. I został może dlatego w takiej cenie. A ja skorzystałem, wcześniej nie miałem takiego ciśnienia, ale mówię, przy tej kwocie warto po prostu sobie czasem pozwolić na taką przyjemność. O, jeszcze mu dłoń wypadła. Dobra. Mamy to.
Więc tutaj strasznie to jest miękkie, powiem wam szczerze, takie gumiaste. Ale ogólnie myślę, że całkiem spoko się też prezentuje ten Zod. Za taką kwotę to nawet nie ma co się zastanawiać. Twarz czy face sculpt, jak to mówią po angielsku, wygląda naprawdę spoko. Taka imitacja jakby tak pognieciona, taka połączona ta pelerynka i wyszło to naprawdę im fajnie. Świetnie, świetnie się prezentuje. Za taką kwotę naprawdę. Dla fanów uniwersum Supermana to myślę, że nawet nie ma co się zastanawiać, jeżeli jeszcze jakimś sposobem go nie zdobyliście. Także taka zabawka. No i te pięści oczywiście tu no całkiem też pasują, mi się wydaje. Jakoś go można by uformować. Dobra. Także bądź co bądź, tak wygląda ten ostatni nabór. Jeszcze trochę tych preorderów czeka. Kolejne będą się szykować. To i tak trzeba wybierać, bo wszystkich no niestety, ale się nie da. Gdyby były ceny przeliczane normalnie, tak jak są gdzieś za granicą, jeśli ktoś płaci 20 dolarów, to tak jakby u nas płacił 20 zł. Ja to tak widzę. Bo zarabia w dolarach, prawda? A my niestety musimy zapłacić to razy 4, czy tam razy 5. Ale i tak promocje niekiedy są dobre, warto próbować szukać. Więc Wam oczywiście bardzo dziękuję za obejrzenie tego materiału. Zachęcam do tego, abyście skomentowali, polubili, udostępnili. Będzie mi bardzo miło. Linki w opisie oczywiście tego filmu, gdzie możecie dołączyć do moich mediów, wesprzeć, ewentualnie nawiązać współpracę. A także nie zapominajcie o tym, aby zasubskrybować kanał, zaznaczyć sobie dzwonek, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście. Dzięki temu będziecie na bieżąco z moimi materiałami. Tymczasem mówię Wam cześć, widzimy się w kolejnych materiałach.